Siemanko i witam was w odcinku w My Singing Monsters. Jakbyście się spytali, dlaczego ja mam tak mało coinsów, to ja wydałem 2 miliony na upgrade'owanie sobie zamku na Bone Island, ale odrobiliśmy to. I dzisiaj jest bardzo fajny odcinek, bardzo ważny, bo wybridowałem w 2 dni bardzo rzadkie postacie. Patrzcie, co się odwaliło. Po pierwsze mamy jakiegoś globa. To weźmy go zostawmy, nie interesuje. Ale patrzcie, co my tutaj mamy, to jest Shugabush. Mamy Gasta, brata Parslonę, ale teraz Shugabush. Superancko. Yeah, yeah. Mój kolega też sobie kupił Shugabusha. Brakuje nam 4 monsterków. Woobox, Jiju, no Pumka Letoni. O, mogę go idealnie na środku postawić. Od razu gra. Ja nie mogę, ale klasyk. Klasyk. Ten Shugabush. Ale to nie koniec, bo mamy jeszcze na... Co? Play Cyborg na Gold Island. Myślałam, że na Cold. Ale słuchajcie, to nie koniec, bo jeszcze na Cold Island mamy Yula, czyli Seasonala oczywiście. Jednak patrzcie, na oba monsterki musiałem czekać 40 godzin. Najpierw odbierzemy sobie Kondurum i jednak została jedna godzina do breedowania Yula, więc przyspieszymy sobie diamentem. Oczywiście szybko skipujemy. Jeden klucz, bardzo fajnie. Jeszcze pójdziemy sobie na Earth Island i kupimy deepsterki, bo są na przecenie. Tak więc jednego diamenta. I ja nie mogę. Dwa super rzadkie potworki w jednym dniu. To jest niesamowite. Yul. On robi ho, ho, ho. Ja nie mogę. Super. Dobra, słuchajcie, będę sobie z Trombonina albo Grumpir. Ale mam Yula, bardzo, bardzo. To jest najrzadszy. O, mogę... On będzie nam ten. Od razu sobie na level 6 nawet. Jest taki duży, fajny. Uwaga, zaraz zobaczymy, jak on gra. Dobra, gra już. W najlepszym momencie.
On jest pół reniferem, pół Mikołajem, pół nie wiem nikim jeszcze. Pół choinką. Cold Island to jest jedna z bardzo fajnych islandów i bardzo dobrze kieruje też Ditch tutaj. A my teraz idziemy sobie na jakąś wyspę. <laughs> Może pójdziemy sobie na takie Water Island. Bo mam tam jakiegoś monsterka. No i jesteśmy na Water Island. O, dużo nam Shelbit wbija. Dobra, mamy Octopusa, czyli fajnego chyba gościa na Water Island. On robi chyba siłę, no jakoś on tak robi. Tutaj mało nawet potworków mamy, ale będziemy uzupełniać oczywiście. Dobra, czas sobie go położyć. I skups. Ulepszymy sobie go od razu. No on jakoś gra tam. No to jesteśmy na Fire Oasis. Zbudowaliśmy Waddle i muszę ją zapować. Tutaj, bo ja chcę mieć Fanglera na Amber Island. No niestety, kurde, nam się tak... Pozbyliśmy się go. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. No nie udało się, ale Waddle jest fajna na Fire Oasis. Ale teraz sobie przejdźmy na Earth Island. Na Earth. I jak dobijemy 2500 ametystów, to będę sobie robić Gadzuksa na Ethereal Workshop. I w ogóle wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku, bo zapomniałem się w tamtych odcinkach przywitać. A nie wiem. Humbug jest do zbreedowania. O, na długo. I co to jest za okazja? Tu jest wszystko do... Wow. Nie ma już chyba przeceny na tego. Spróbujemy sobie Humbuga wybreedować. To fajnie będzie. No way. My nie wybreedowali... Chciałam wybreedować Humbuga. Już myślałam, że go wybreedowałem. To nie są Thumpiesy, to jest jakiś monsterek epicki albo no, tak ten. Albo epicki, albo rare. No to ciekawy jestem, jaki to może być. No tak więc żegnam was w tym odcinku. Dodawajcie mnie do znaj. Ja wam jeszcze pokażę, jaki mam kod do znaj. I po prostu zapauzujcie sobie i dodajcie mnie do znaj i dołączcie do mojego Tribal Island. Oczywiście, bo rozwijamy się.
Ja walę. Tak więc to jest mój kod do znajomych. Tutaj w prawym górnym rogu. I rozbijamy się na Tribal Island. Tak więc żegnam was, do widzenia.